Ach, dziecię Bhaala się przebudziło. Czas na kolejne eksperymenty. <laughs> Body? Ból będzie przejściowy. Raczej przeżyjesz ten proces.
Ty potworze!
Czy w ogóle zdajesz sobie sprawę ze swego potencjału?
Ugryź się!
Co? Wykańczanie takich pasożytów jak ty zawsze sprawia mi wielką przyjemność.
Nie, nie guziczki! Nie moje lukrowane guziczki!
Pomimo utraty niemal całej duszy jesteś w stanie dalej stawiać mi opór? Ciekawe.
Na teren znów wdarli się intruzi, panie.
Działają szybciej niż się spodziewaliśmy. Nieważne. Spowodują tylko chwilowe opóźnienie.